Jeśli szukasz strony do zarabiania, na której możesz kopać kryptowaluty za granie w gry, to ten film jest dla Ciebie. A ja oczywiście witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Internetowy Pieniądz. Zapraszam do was, was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji pod tym filmem i zapraszam Was już do oglądania. Strona, o której dzisiaj będziemy rozmawiać, to jest strona RollerCoin. To jest strona, która tak średnio raz na pół roku przewija się u mnie na kanale, ale to głównie przez to, że tutaj zachodzi bardzo dużo zmian. Ja dzisiaj przedstawię tę stronę od samego początku. Natomiast jeśli Ty chcesz dowiedzieć się tylko i wyłącznie o tym, co nowego zostało wprowadzone, przewiń sobie do tej minuty. Zacznijmy od samego początku. Na stronie RollerCoin możemy zbierać moc kopania poprzez granie w gry bądź zbieranie koparek, takich jak tutaj widzisz po prawej stronie. To jest pokój, do którego te koparki wystawiamy. Natomiast żeby te koparki wystawić, musimy mieć tutaj takie regały. Tak jak widzisz, ja mam tutaj dwa pokoje, na każdym są koparki. Koparki zajmują dwa albo jeden slot. Oczywiście jeśli jakaś koparka zajmuje jeden slot i ma dużo mocy, to strzeliliście w dziesiątkę. Mm, oszczędziliście sobie miejsce na kolejną koparkę. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o pokój. Tutaj mamy karnet, o którym powiem więcej później. Tutaj mamy ładowanie naszej energii, ponieważ te koparki za trzy godziny i dziewięć minut się wyłączą i moja moc kopania spadnie. Jak widzisz, obecnie mam pięćdziesiąt dwa terahasze i sześćdziesiąt dwa procent bonusu. Bonus możemy zbierać właśnie z tych koparek. Te koparki mają dopisany jakiś bonus. Na przykład pokażę Wam tą koparkę. Spójrz, ta koparka ma trzy przecinek pięć terahasza mocy i prawie dwa procent bonusu do mocy. Jak widzisz tutaj w statystykach moje koparki dają mi prawie dwadzieścia terahaszy mocy z samego bonusu, a same w sobie koparki dają trzydzieści jeden terahaszy. Mam również bonus od stojaków, czyli od tych regałów, o którym Wam mówiłem, bo te regały też mają procent, który aktywuje się, kiedy postawisz na nich koparkę. Z gier mam tylko dwieście osiemdziesiąt trzy terahasze. Jest takie coś jak temporary, czyli moc taka okresowa, na przykład na tydzień. No i tutaj co dwadzieścia cztery godziny musi sobie wchodzić i doładowywać. Po dwudziestu czterech godzinach znowu musi to zrobić. Natomiast już od dwunastej godziny możesz załadować je z powrotem. Czyli na przykład za dwanaście godzin mogę znowu kliknąć charge i naładują mi się moje koparki. Tak jak Wam już tutaj mówiłem, mam pięćdziesiąt dwa terahasze mocy, które w stu procentach kopią mi Ethereum. Tutaj możesz sobie przy, yy, przypisywać, do jakiej kryptowaluty chcesz jaką moc przypisać, w sensie jaki procent mocy. Na przykład możesz sobie wpisać pięćdziesiąt procent na Bitcoina i pięćdziesiąt procent na Ethereum, ale suma tego, co tutaj wpiszesz, musi dawać sto, czyli tak jak sto procent. Ja zostawiam tak, jak jest obecnie. Idziemy dalej. Network Power to jest siła kopania całej sieci. Jak widzisz, Ethereum obecnie jest kopane na zera hasze, nie wiem co to, nie wiem jak się rozwija ten skrót, bo się nie zdążyłem doinformować, ale pewnie jakoś bardzo dużo mocy. Nagroda, blok tak zwany, bo nie wiem czy wiesz, ale w kryptowalutach wydobywa się blok, który jest dzielony na wszystkich, yy, którzy kopią kryptowalutę. Ja obecnie z zero przecinek zero siedem bloka, który jest wydobywany co dziesięć minut, mam zero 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 dziesięć, więc jest to malutko. Natomiast no, wypłata Ethereum to, to jest tutaj sto złotych, więc ja jestem już dość blisko. Tutaj mamy questy, które możesz sobie mm, wypełniać, a co za tym idzie, możesz też dostawać z tego nagrody. Taką żółtą walutę, która jest obowiązująca na stronie. Są dwie takie waluty. Pierwsza to jest tutaj Roller Token, który widzisz w tym miejscu, a druga to jest właśnie Roller Season Token, który zeruje się za każdym razem, jak jest nowy karnet. Ja zaraz Wam pokażę ten karnet, jak to wygląda. No i oprócz tego, że robimy te zadania i dostajemy walutę, dostajemy także expa właśnie do tego karnetu. Przejdźmy sobie do niego. Możemy kliknąć tutaj. Jak widzisz, ja wbiłem tylko dwa poziomy tego karnetu. Event kończy się w sumie za osiem dni, czyli teoretycznie jak Wy to oglądacie, zostało przeszło dwa dni. No i za właśnie zarobienie tych zadań możemy sobie zdobywać expa. Tutaj mamy taką, taki codzienny bonus, który możemy sobie odbierać i też dostawać expa do karnetu. Natomiast nie daje on za dużo, no bo musimy tam mieć chyba dwieście pięćdziesiąt na wbicie levela, a tutaj z całego tygodnia dostajemy może z sześćdziesiąt expa, może siedemdziesiąt. Ale odbieramy. Tutaj mamy takie informacje o obecnych promocjach, jakichś grach, których możemy, w których możemy brać udział, żeby mieć jeszcze więcej koparek. Na przykład Super Bowl Sale. No to tutaj tak za jakieś mniejsze ceny możemy sobie kupić fajne koparki. Teraz przejdźmy do tego, jak zdobywać tą moc. Tutaj mamy taką zakładkę Games. Wybieramy sobie grę, która nas interesuje, na przykład niech będzie Coin Match. I musimy tutaj łączyć w trzy, żeby one się kasowały i zdobywamy punkty. Na początku te gry są bardzo proste i nie trzeba się za bardzo gimnastykować, ale im dłużej gramy w daną grę w ciągu dnia, tym większy jest jej poziom i więcej trzeba się wysilić. Tutaj te dwa tysiące sto sześćdziesiąt punktów to jest w przeliczeniu dwa terahasze i sto sześćdziesiąt. Tak w dużym skrócie. Klikamy Claim Reward i właśnie do mojego tutaj sumy mocy zostało dopisane dwa terahasze. Nawet nie wiem, czy to widać, bo domyślam się, że ta końcówka to mogą być już terahasze, no ale możecie sobie porównać z początkiem filmu. I tak to jest jeden sposób na nabycie mocy. Drugim sposobem to są tutaj zakładka Store, gdzie możemy sobie właśnie kupować koparki, o czym już wspomniałem wcześniej. Bądź druga opcja, żeby zdobyć koparki, to kupno ich. Możemy je kupić na rynku, który jest dzielony z innymi użytkownikami. Na przykład możesz sobie kupić taką koparkę. Tutaj widzisz pięć procent bonusu, to jest bardzo dużo.
i jeden przecinek dwa terahasha mocy za pięćdziesiąt cztery roller, tok-, roller tokeny. W przybliżeniu jeden roller token to jest około dolara, tak plus minus. No nie da się tego dokładnie przeliczyć, bo jest to token tylko i wyłącznie obowiązu-, obowiązujący na stronie i nie ma go nigdzie na giełdzie. Trzecia opcja na zdobycie koparek to jest nowość na stronie, czyli achievementy. Ym, Wykonujemy zadania w grach, zadania na stronie, żeby zdobywać nagrody. Na przykład spójrz. Postaw w swoich pokojach dwieście czterdzieści unikalnych koparek. Ja obecnie mam sto dwadzieścia jeden takich koparek. Jeśli będę miał ich kiedyś dwieście czterdzieści, dostanę aż pięćdziesiąt roller, roller tokena. To jest bardzo dużo. E, kolejne zadanie, na przykład zadania w grach, czyli na przykład wygraj w grę CoinMatch, to jest ta gra, w którą graliśmy. pięćdziesiąt razy dostaniesz pięćdziesiąt roller sezon tokena. I jest takich zadań to jeszcze bardzo wiele. E, no ja nie będę każdych omawiał, bo po co. Na przykład wydaj sto roller tokena w sklepie i z tego dostaniesz tysiąc roller season tokena. Wspomnę jeszcze raz, że lo-, roller season token kończy się w momencie, w którym zeruje się w momencie, w którym, e, kończy się sezon. Kolejną opcją zarabiania na tej stronie, tylko że roller tokena, jest zakładka Task Wall, gdzie, tak jak sama nazwa mówi, możemy wypełniać ankiety, zrobić zadania w grach. Nie będę się na ten temat rozgadywał, bo jest to na prawie każdej stronie do zarabiania i tutaj to nie różni się kompletnie niczym. Kolejna opcja to jest takie coś jak Expedition, ekspedycja, gdzie poprzez, y, z tego co ja rozumiem, bo ja tego nie mam, bo żeby mieć tutaj te, może inaczej, musimy mieć tutaj chomiki, które wyruszają w podróż i z tej podróży przynoszą nam pieniądze w postaci roller tokenów. Natomiast żeby mieć te chomiki, trzeba zapłacić realne pieniądze. Trzeba wpłacić pieniądze, kupić karnet, bo tak jak zauważyłeś, karnet dzieli się na dwie sekcje. Jedna to jest ta, która jest dla osób, które nie chcą tego wykupować, wykupywać, a druga to jest opcja dla tych, którzy chcą to kupić. Taki, em, karnet na, e, cały sezon kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć, prawie sto roller tokena, natomiast nie są, i tak musisz go wypełnić, czyli ty jakby odblokowujesz dostęp, ale i tak musisz każdy ten level wbić po kolei, a możesz też wziąć opcję autocomplete za prawie trzysta pięćdziesiąt dolarów, czyli za, tutaj nawet za roller tokena już nie kupisz. Kiedyś była taka opcja i wtedy możesz odebrać sobie taki karnet, który jest już gotowy. Czy to się opłaca? Nie wiem, może kiedyś zrobię taki test, czy to jest faktycznie opłacalne. No jest tego tutaj trochę tych koparek, potem będziecie sobie to łączyć, bo koparki można łączyć, o, o czym Wam dopiero powiem. Idziemy dalej.
Przejdźmy może do tego łączenia koparek, o czym powiedziałem. Mamy tutaj również części. Części możemy zdobyć poprzez otwieranie skrzynek za roller sezon tokeny. Tutaj mamy takie coś jak Season Store i tu mamy trzy rodzaje części, które możemy otwierać i z tego możemy dropić daną ilość. A tutaj możemy kupić koparki w trakcie sezonu. To są koparki limitowane, więc jeśli je kupicie na przykład w następ- za trzy cztery sezony, one mogą być warte bardzo dużo roller tokenów, ale czy tak faktycznie jest, to też Wam nie powiem, bo moja najstarsza koparka, jaką posiadam, to jest chyba ta tutaj. Wróćmy do tych połączeń. Czyli na przykład trafiłeś sobie sto siedemdziesiąt pięć klawiatur, masz ich dwieście, możesz je połączyć i mieć zielone klawiatury. Z zielonych masz niebieskie, z niebieskich masz fioletowe, z fioletowych masz żółte, a z żółtych masz, yy, chyba jeszcze czerwone są. Nie, nie ma czerwonych. Żółty to jest najwyższy poziom. I później za pomocą tych części możesz łączyć koparki. Na przykład spójrz, ja tutaj mogę sobie połączyć koparkę, która, jeśli połączę dwie takie koparki o mocy dziewięć przecinek cztery terahasha, czyli dwie takie same koparki, mogę osiągnąć jedną koparkę, która ma dwie dziesiąte bonusu i prawie dwadzieścia pięć terahaszy. Ja sobie to zrobię, żeby Wam pokazać i w tym momencie moja koparka została połączona. Wracamy do mojego pokoju i teraz te koparki musimy wystawić. Klikamy na regał, Add Miner, wyświetla nam się zakładka i klikamy na interesującą nas koparkę. I w tym momencie moja moc sobie skoczyła. Chociaż chyba nawet trochę spadło, bo tutaj było chyba dwadzieścia sześć. O, już wskoczyło. Więc to jest kolejna opcja na zdobywanie koparek. Jest ich ogólnie bardzo dużo, bo nawet z gry możecie dropnąć koparkę. Co prawda ona ma sto pięćdziesiąt gigahasza mocy, a żeby Wam pokazać, ile to jest faktycznie to jeden terahash, czyli jedna gra, to yy, tysiąc gigahaszy, czyli osiem takich tych małych koparek, takie jak tą. One mają sto pięćdziesiąt gigahasza mocy, ale za to aż zero przecinek jeden procent bonusu. Teraz wypłaty. Ja z tej strony już wypłacałem raz Dogecoina, wypłacałem jego trzydzieści. Wypłacałem również chyba dwa razy Bitcoina, tak mi się coś wydaje. Tak, dwa razy wypłacałem Bitcoina i teraz jestem bardzo blisko, żeby wypłacić Ethereum. Wypłata jest od zero przecinek zero jeden, a ja mi tam brakuje przeszło sześćset, prawie siedemset, prawie sześćset satoshi. Mamy również kilka innych coinsów, które nas interesują. Z tego co wiem, to Tethera, Litecoina, tutaj Shiby, Pepe, eCoina, który jest eventowy. To też jest jakby waluta na stronie. Nie możemy wypłacać, możemy tylko za ich pomocą coś kupować na stronie. Więc tyle ode mnie. Link do strony znajdziecie w pierwszej lince opisu tego filmu. Myślę, że dość skrupulatnie i szczegółowo przedstawiłem tą stronę. Jak na piętnaście minut wideo to i tak nie jest źle, chociaż po pocięciu będzie mniej. Omówiłem wszystkie zakładki, które tutaj mamy. No oprócz jakiegoś tam leaderboarda czy bloga, bo to kompletnie nie wpływa na zarabianie.
Jeszcze tylko wspomnę, że jeśli chcecie odblokowywać kolejne pokoje, to musicie zapłacić. Tutaj widzisz, trzeci pokój kosztuje pięćdziesiąt roller, roller tokenów, a drugi pokój, jeśli zapełnicie pierwszy, kosztuje chyba trzydzieści. A maksymalnie chyba możesz mieć cztery. Tak mi się coś wydaje. Wejdziemy sobie na leaderboard. Widzisz, tutaj ktoś ma siedemset jeden ekstra haszy, nie wiem, jak to się czyta, bo nie mam pojęcia. Tak, on ma cztery pokoje. I tutaj możecie sobie zobaczyć, podgląd od czterech lat jest na stronie. No to on ma tutaj już naprawdę grubo i pewnie też zarabia z tego grube pieniądze. Tak jak wspomniałem, link do tej strony będzie oczywiście w opisie tego filmu. Ja dziękuję Wam za oglądanie. To był kanał Internetowy Pieniądz. Zapraszam również na pozostałe filmy na moim kanale. Tyle ode mnie. Cześć i czołem. Pa!